Let's go.
Dobra, czekajcie chwilę.
Dildo!
Top 10 śmiesznych słów.
Ej, mamusiu, daj mi, wiesz, jeść.
Przecież i tak będziesz montował. O ble.
Masz iPada.
Zabij to, zanim się rozmnoży.
Nie, to nie jest iPad.
Idź pierwszy.
Daj je. <laughs> Nic tu nie ma, pusto, pusto.
Okej.
Jo!
Dobrze.
Dawajcie, chodźcie, chodźcie, chodźcie. Mam 11 tysięcy czystej ropy.
Kropy.
To nie ropa, to beczka eksplodująca.
A, to jednak.
Ej, słyszycie mnie?
No, słyszymy.
To?
To dobrze. O! Mój tato.
Nie.
No.
O, tam jest jeden.
Wsadź se to w dupę!
Nie zmieści mu się.
Oj!
Ej, bo tutaj jest chyba ten. Bo...
O kur...
O kur... co to jest? O fuck.
Uciekaj, uciekaj z tym wózkiem, uciekaj! Tak, nie warto, nie warto! Uciekaj z tym!
Ja go rozproszę, ty uciekaj.
Przeżyłem. Mam 2 HP.
You suck! Lelelelele.
Uciekaj, uciekaj z wózkiem, uciekaj z wózkiem! Dobra, nie, nie w moją stronę.
Nie ma... Nie, ja nie mam tego. Staminy.
No co jest? Ja nie mogę w ogóle nic robić.
Chodź, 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 do wózka, do wózka! Albo nie w moją stronę, bo on rozwali nam wózek. I kobietę. Musisz go zatrzymać.
Dobra, zatrzymałem jedne drzwi.
You suck.
Dobra, chodź, chodź, szybko, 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 oddajemy.
Dawaj.
Ja bym to oddał szczerze, bo ja nie chcę umrzeć.
No, dawaj, oddawaj, nie ma sensu, nie ma sensu. I co to jest za nowy potwór? To jest masakra. Dasz mi strzała? Bo tak się uleczysz.
Mogę ci nawet 5 dać.
A Hogen żyje?
Hogena raczej nie ma.
Też tak bym obstawiał.
O, żyje!
O, jo. Serio?
Zgadnij, kto przeżył.
Ile masz HP?
O kur...
80.
A.
To chodź.
Ja na dwóch przeżyłem, bo mi dosłownie pod tym stołem.
Ale aura farming. Ale on dosłownie nie chciał mnie atakować, cokolwiek zrobiłem. Rzucałem w niego kluczami i nic.
Sorry. Ej, kaczek, pytanie.
No.
La, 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 la.
Co lubisz robić?
Bym coś od...
Oj, sorry, przekląłem. Ej, kurwa.
Nie no, to możesz mówić.
Kebab! O! Kebab!
Zostaw mnie.
Jesteś gejem?
Nie.
Aj!
Musiałeś to odpalić.
<clears throat> Jednak.
Da, ja sobie biorę to. Cyc.
Ej.
A.
Nie, stop, soundbar robiłeś.
Czuję się molestowany za pomocą soundboarda. Jedźmy stąd.
Wyłącz to. Taki głośny.
Michał, to poza tym, że to ścina, to jeszcze...
Nie ścina, tylko kilka razy to włączyłem.
Mogę... O, uznajmy, że ci wierzę.
Mogę się wspinać.
Leżeć się.
A, sorry.
Art Museum? O, let's go!
Bo ja będę, wiesz, kebab, będę ci mniej pracy ujmował. Dlatego ja będę sypikował potomka.
Ktoś ma rozgłos.
Okej, ale też potkę mam.
To jest dildos. Ja mam dildosa.
Ej, mam potkę na dużego. Ej. Zobacz.
Mogę?
Nie, bo to jest moja potka na dużego.
Ale weź rzuć w nią gena.
Ale on już ma za małego.
Ja już nie potrzebuję, zostawiam dla innych.
Okej. Mamusiu. Daj jeść.
Czekaj, muszę po coś pójść.
Czekajcie.
Czekaj. A, czekaj. Co robisz? Chciałem cię tylko...
<laughs>
Każdy ma potkę wielkości twojego penisa.
Co to jest?
Każdy ma potkę wielkości swojego.
Wow.
Wiecie. Nie chcę się chwalić, ale każdy ma wielkości twojej.
Ale jak coś liczymy liczbę jednego. Nie, jak nie liczymy po 3 razy.
Polisz.
A co to jest? O! Ej, weź to ze mnie.
Co ty? Masz kleszcza. <laughs> O!
A.
Gdzie kebab?
Został zabity przez kleszcza.
Zginiemy tu razem, szmato. Jednak nie, sam zginę. O, fuck. Cześć!
Cześć. Mnie ten kleszcz zabił sam, a w ciebie jeszcze ten clown zraszował.
No.
Tak szczerze, chyba Hogan to przegra. O, czekaj.
Yo, stop.
Hogan! Ach, nie starczyło tej energii za dużo.
Ej, drzwi ważył.
Tak szczerze, Hogan chyba nie żyje. Ej, nie widzi go, nie widzi go.
Oj. <laughs> Sorry.
Michał, gdzie ty?
Nie żyjemy oboje. Nie żyjemy.
Jestem w tym dużym pokoju, goni mnie kleszcz.
No głupi.
I don't know what to do.
Ale tym się nie da ruszać tą głową praktycznie. To tak.
Nie no.
Dobra, poszedł sobie, mogę iść.
Powinieneś się, nie wiem, skoczyć przynajmniej.
What to... Gdzie twoja głowa, Michał?
W tamte drzwi, w które jest clown poszedł.
O! Okej, to najpierw zobaczę, czy tu jest jakiś lód. Albo extraction.
Co tam kebabik? Jak tam?
No git, git.
O, pa, grzyba ma.
Tylko się wywaliliśmy.
Ale to jego wina.
O, tu jest extraction point, dobra.
No w sumie <laughs> prawda, no.
Oskar? To was rewne i tutaj.
No dobra. Ja pier...
Klaun jest przy exicie, powiedz mu to.
Ja nie czyję to wina.
Clown jest przy exicie.
How do you know? How do you know?
Michał mi powiedział.
A on tam jest?
Nie, Michał nie żyje ze mną. Ale mówi, że widział. A serio jest? Nie.
Tak. Ja tam jestem.
On ma tam głowę po prostu i widział.
Rzucę w niego grenade'em.
Nie wiem, ten kleszcz to jest jakiś monstrualny. Strzelisz mi?
Nie, mam 70 HP. <laughs> Freak you. Dobra, dostałem grenade'em.
Strzel go.
O.
Ale on chce, żebyś go uderzył.
Nie.
Nie mam broni. Ona chciała HP. O, so cute!
Ej, ja mogę z niego z wózka.
Masz! Dam ci go!
Czekaj.
<laughs> Nie, ja go uderzyłem, bo go podniosłem. W drugą stronę.
Ej, oj, bo dostałem hita, znowu mam 1 HP.
Oj, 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 oj. Nie, nie żyję. You are stuck.
Tak.
Tak.
Czemu ten kleszcz ma taki dystans?
Nie wiem, bo to kleszcz.
No chłopie, on ma jakąś telekinezę, ja wiesz, go jako z wózka na dystans biorę, a tam mnie nagle tak się na mnie popatrzył i zginąłem, no what the hell.
Gdzie jest tam? Zostaw. Ej. Ej.
Mamusiu, głodny jestem. Głodny jestem.
<laughs>
Co za śmieć.
Idź, sam sobie tam wejdź. Nie, nie skacz. Nie jesteś gekonem. Aż co? Tylko dwa koła. Nie.
O! Hop, hop, hop. Skacz! Skacz, kur...
O nie! Nie, bro. Dobra, co ja mam tam? Michał, przydasz się.
Yo, blok z Minecrafta.
<laughs> Dziękuję ci bardzo. <gasps>
Oj. Ja pier... Hogę.
The clown!
Nieźle, Hogę. Najpierw potka na antygrawitację i klan cię jeszcze dobił. Dobra. Może...
Ale znowu, to podka była znowu głęboko. Ja nie wiedziałem, co ona robi. <laughs>
To czemu ją rozwaliłeś? Dobra.
No bo na przykład tamta niebieska nic zrobiła.
Dobra, lecę z wami.
Dobra, nie odzywaj się, jesteś uciszony.
I hop, raz, dwa, trzy. Home run! Uuuu. Jest się. Dobra, jestem zwycięzcą z tą frajerów.
You are suck.
I tu. Dobra. To koniec. To już jest koniec. Nie ma już nic. Jesteśmy wolni. Możemy iść.